Dobra.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
<laughs>
Ale frajerstwo zagrałeś, nie kończysz tego wyścigu. Nie kończ tego wyścigu, śmieć.
Ale to...
No ma jeszcze te 2 lata, nie?
Del Perro
Del Perro,
Do
face to
face to face.
30.
face.
Zobaczymy. Co nam ta mapa
Jestem.
To idealnie, bo właśnie
przyniesie?
No właśnie.
zaczęliśmy.
Wszystko nam przyniesie ta mapa.
To jest parkour generalnie, to jest parkour The Bluek, także musisz, wiesz, tam nie wjeżdżaj w nas od razu, dobra?
Okej. Face to face widziałem, że to jest, więc fajnie, fajnie.
No, musisz się zatrzymać na
<laughs>
Musisz na początku zatrzymać, no.
początku, bo parkour.
Ja już wiem to face to face, więc.
No.
Elo.
Już poddymione na
O kurde, dobra.
Ale Sylo, ty generalnie, ty jesteś...
Poddymione fest.
Oj.
Nie, no przecież Sylo, przecież kurwa, ty jesteś...
O! O!
Aha.
No Jezus Maria, no.
Pierwsze 15 sekund filmu.
Ale po co?
<laughs> Witamy.
No to jak zrobisz wstawkę, to nie będzie, to będziesz miał więcej.
No czemu nie?
Będzie 20 sekund filmu wtedy.
No śmieszne to było, co?
No to zrobisz tak, żeby było dobrze. 2, 1.
O. Ha. No i po co?
I Sylo pojechał i reszta pojechała.
Nie. No, od pierwszego wywaliłem, no jakby wiesz.
A, okej, dobra.
Ja wyleciałem.
O, ale będą dymy teraz.
Myślałem, że miałeś chętkę na więcej.
No, raz.
Chciałem, ale mnie niestety ominął, o tak. No nie.
No.
Jezus, i ciekawe w kogo trafił tylko. Ja pierdolę,
Ui.
Ale no, zrobiliśmy zakręty w drugą stronę akurat, nie?
Sylo... Sylo...
Ja w twoją, ty w
Że co?
Damianek bardziej ma do tyłu teraz niż do przodu w tym wyścigu.
moją.
A, waliłeś mnie, kurde. O!
No.
Ty gnojku.
Sylo, ty się wyprowadziłeś do...
Ale dolecisz.
A!
Ty się wyprowadziłeś do tego?
Złapałeś, a ja nie złapałem chyba, ty.
Prosto w checkpoint, wariacie.
Wyprowadziłeś się do Warszawy i stałeś się naprawdę taką szmatą podludzką, naprawdę.
A nie, złapałeś.
O!
Taką najgorszym sortem człowieka.
O!
Co? Czemu? Bo co?
Numer pierwszy.
Siup. No ja nie byłem pierwszy, ale...
Bo
A kto był?
Trudno.
wygrałem w grę?
No nie wiem, nie interesuje mnie, kto jest pierwszy.
To jest pierwszy. Sylo jest pierwszy.
Okej. Dobra, tutaj to jest zresztą mały przejazd, taki krótki,
No tak, to jest...
wszyscy wszystkim ślą
Ślą pociski.
Dobrze życzę.
O, nie!
życzenia.
Oj, sorry.
Ale dostał.
Zapatrzenie się na Syla.
O Jezu, ale mam fura teraz.
O! A dupnął.
Sylo ma...
Ej, ej, ej.
Sylo... Sylo... <laughs>
Co?
Syla trzeba, Syla trzeba. On jest pierwszy i to
Tak, no właśnie,
Ta ta ta
tak far.
jadę.
ta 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 ta
Czarnobok!
Jadę właśnie.
Ciu!
ta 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 ta
Aj, nie, nie poleciał.
O, Czernoboga ma.
ta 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 ta
To idealnie,
No, to boga.
tak.
żeby go czymś mocnym śmignąć.
Fajnie, tylko że...
Na przykład naszymi.
Nie, Vigilante, czekaj.
Ja myślę, że możemy go palnąć.
On to twardy, on to twardy.
O!
O!
O, jednak nie taki twardy, no jak ja wygląda.
Zesrany, a nie twardy.
<laughs> Zesrany, a nie twardy.
Pozdro.
Twardy, twardy.
Nic nie może przecież wiecznie trwać.
Aż Damian debluek za nie mógł.
No już jestem.
Z tego wszystkiego.
<laughs>
<laughs> Na chwilę musiałem odejść.
A wywal tam Syla.
Ale to wjeżdża.
Próbuję, tylko to skręca z...
Jak w farmingu. Jak sprzęty w
Ten pan to...
No długo.
farmingu.
Nie jest tak łatwo, nie jest tak łatwo to fura.
Kiedy piątki z farmingiem, Sylo?
O!
<laughs>
Piątek.
A który?
Dawaj!
Nie wiem.
Let's go!
Pierwszy piątek.
O kur...
O kurwa.
<laughs> Nie udało się.
Aha.
Jakby to
Prawie pomógł nawet
Pierwszy piątek?
wyszło!
chyba.
Aby to było potężne zepchnięcie.
Teraz i walnij ich, no!
Chwilowo nawet nie wiedziałem, co się wydarzyło tutaj.
Bez kitu.
Co ty tym vigilantem jedziesz?
A, to prawda.
Ale mnie wyprzedza teraz na
Czarnobój!
Jezus.
A no.
prędkość.
Nie podumałem.
Trudno, żebym cię wyprzedził na coś innego niż na prędkość.
Ale no nie.
<laughs> O, teraz Sylo mnie wyprzedzasz na prędkość.
Dobra. Ja cię wyprzedzam na prędkość w tym momencie.
Dobra, jedziesz.
Ha, wiedziałem, co to się wydarzy zaraz, ale udało się to zrobić.
Tak, chciałem. Tak. Chciałem uderzać.
Dalej cię wyprzedzam na prędkość.
Teraz ja cię wyprzedzę na prędkość, gnojku.
No ja jestem szybszy zawodnik.
No, chyba niekoniecznie właśnie.
Zobaczymy to.
No, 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 zrób tam game changera!
O! O!
Oj, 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 Boczek nie przebije tego na prędkość.
Oni są w sobie!
Jaj, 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 jaj.
O, mówiłem.
Oj, oj, nie wiem, czy wyprzedziłeś, czy nie.
No, wyprzedziłem.
Kurna.
Dobra.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
<laughs>
Ale frajerstwo zagrałeś, nie kończysz tego wyścigu. Nie kończysz tego wyścigu,
Let's go!
Ale no
śmieciu.
No ale dobrze mu zrobił, nie?
to... <laughs> Ale zrobił, nice!
Ale go...
Ale zagrałeś.
Blokada.
Sylo nie
Dobra.
Słuchaj, jakby mi Hogaty zrobił dokładnie to samo wcześniej, więc jakby...
wiedział, nie spodziewał się tego, no. Nie!
Tak zrobiłeś!
No to trochę słychać.
Nie, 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 nie. Ej,
Tak
Wypadł,
Shepard.
zrobiłeś.
myślisz, że to zrobisz?
Za ten potem, bo ja musiałem się ten.
Ale Shepard, ja nie zatrzymałem się w poprzek samemu, tylko zostałem przez was strącony w poprzek.
Tym samochodzikiem.
Widzisz chyba małą różnicę niż
On się zatrzymał tutaj i czekał na mnie, śmieć.
Tak, ale nie chciałeś, potem <laughs> wypadliśmy razem wszyscy wtedy z
zatrzymanie się w poprzek i czekanie. Także...
Ale będziesz teraz chłopie tutaj taki, o, będziesz.
Damiankiem.
No musiałem, no.
Lekka...
No też będę musiał.
O kurcze, pieczone.
Shepard.
Oż. O kurczę, pieczone.
Shepard Gepard poleciał.
Dobra.
No, dajcie mi fura, tylko mocno.
Shepard Gepard, dajcie mi furę. Tu jeszcze 20 tych jest zamian, więc
20 fura.
No dokładnie tak właśnie zrobiłeś, także dziękuję.
to jeszcze dużo minie rzeczy.
<laughs>
Dobra. Oj, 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 o kurcze, pieczone,
Nie chcę się światła świecić, tam ciemno już w pokoju mega.
Oho.
panie. Nie wjeżdżam w cyby, proszę bardzo.
A jeszcze podłogę mam.
Wow.
Wjechałbym w
Jedź se.
Wow.
ciebie, ale jesteś za daleko.
O!
Co?
Agresor na drodze.
Ja muszę jaśniej zrobić.
Właśnie ci groził wjechaniem w ciebie.
Oj.
A, mnie, jakby no.
Jadę lewą.
Tak.
Nie wiem, gdzieś daje jaśniej w
Groził.
O, dobra.
pokoju.
No ja nie przejadę, także...
O, no.
What the shit.
Ale drifta zrobiłem tutaj, ty.
No dwóch ominąć, kurczę,
Elo!
Mnie dwa razy formuła
ciężko.
<laughs>
obróciło.
Oj.
Ty dostałeś tam? Poleciałeś?
Dostał Syla, tak, dostał Syla.
Ta formuła mnie dwa razy obróciła.
Dostał ode mnie jeszcze. O, co, gdzie cię tam wywaliło?
Kurczę. No właśnie nie mam pojęcia, nie? No przecież nie byłem tam, nie? Widziałeś, gdzie ja jestem i gdzie mnie wywaliło. To jest oszukane, oskamowane fest.
Aha. Lul. Aha.
Skamet.
Dobra, teraz tak.
Mnie oskamowała gra.
Nie Shepard, dobra.
O Jezus.
Zawrócić musiałem.
O.
Oho.
O. Ale to już chociaż innych też wywal.
Ja nawet nie zawracam.
Ok, dzięki.
O kurde!
Ale żenuła.
Nie, no nie mogę i...
Ale wywaliło.
Ale dobrze, chociaż pojedzie... Ale F-kę ciśnij tych
No i zaraz ty...
Ale
Tak, tak, tak.
dwóch!
Tak, tak, tak.
wywali zaraz kolejnych, no.
Bardzo
Ja wiem.
Tak, tak.
dobrze. Tak właśnie zrób.
Przecież. Spokojnie.
Zrespił specjalnie, że wyrzucić.
O cholera.
Jaki debil.
Wali
O
Żyje to?
sio.
cholera.
No
O!
Nie!
nie.
Dobra, gościu, pal lotę.
A, kurde. Nie, byłem
Ustawione zrobili i Boczek wygrywaj.
Przepchnę.
I za chwilę Damianowi wiecie.
w boku.
Nie no, zaraz Shepardzik wygra.
Ja? Przecież jestem
Tak go będą
No tak.
za tobą.
robić.
O,
No tak, ja zaraz zostanę
no
O nie.
strącony.
z dwóch stron.
<laughs>
Dobra.
Oszuści.
No i tam wali go!
Kurczę.
Gdzie Damianek walnie?
No jadę, jadę.
Ale z tym wedge'em jedzie za tobą.
Damian to wiesz, graj. Boczek wygrywa.
<laughs>
No już jestem drugi.
Znaczy już się to
Także...
Dobra. Dobra, daję E, żeby skoczyć, spacja, żeby spadochron użyć.
zatrzymałem, no chociaż tyle. A tam jechał za tobą, Boże święty!
No tak.
Ło!
O nie!
No widzisz, nie tylko w ciebie wjeżdża.
Nawet nie próbuj.
We mnie wjechał, no właśnie, znaczy...
No się nie udało.
No tak, no i we mnie też wjechał.
<laughs> Tylko...
Zrobiłem to.
O Jezus Maria.
Wypadł głąbie mnie z tą formułą.
No też mnie przepchał.
Nie ma. Zatrzymałem się.
Przygłupie ty jeden.
Przygłupie.
Miasto budzi się.
Jak niemiło.
Nie jesteśmy sami.
No co ty myślałeś, że miło będzie? Nie będzie miło.
Daj nam dzisiaj dobry dzień.
Jakiego agresora chłop zagrał.
Kto?
Jeszcze.
No.
Że chciałeś go przepchać. Widziałem to.
O! Ja?
Wypadł.
No to!
Nie, ja chciałem go...
Tym wózkiem.
Tutaj!
I wózkiem?
Jest! Nie!
W
Przecież ja chciałem od drugiej
Jest!
niego, no to...
strony.
Dobra.
No w niego przecież pojechałeś.
Nie! Ja specjalnie pojechałem w prawo właśnie.
Zatrzymaj się!
Ja w prawo odbiłem.
A w lewo odbiłeś do niego u
Jedzie w
Nie, u mnie w prawo.
mnie.
Nie, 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 ja odbiłem w
prawo, on jedzie w
Co
prawo.
lewo.
jest?
No co ty gadasz? Nie, nie, nie.
Później celuje w drzewo.
No. U mnie tak jakbyś w niego odbił
Ej.
Py.
dosłownie.
Ty rudy ścieru, ty.
Py.
Tyś, tyś.
Co
Daj mnie to
No
mówisz, Sylo? Bo nie
skończyć szybko,
widzisz, to
słyszałem.
gówno!
jednak, czekaj, jak ustawione to było? Sylo, czekaj. Jak?
Co?
Ustawione, ustawione, tak, tak.
Ustawione, Sylo. Żeby Shepardzik wygrał ustawione, tak?
No.
Tak, proste, że tak.
Ustawiłeś, nieźle ustawiłeś.
O, cholera.
Nic nie ustawiałem.
O, teraz masz Shepardzika widziany z pierwszy. Proszę bardzo, pięknie.
Nawet nie skręcaj lepiej.
Nie. <laughs> Nie da rady.
O, ale ty jesteś szmatą, Sylo!
No i drugi raz zepchany przez Sylo.
Ale ty jesteś szmatą, Sylo, najgorszą.
No.
Jezus Maria.
Najlepsze jest to, że gonimy Sheparda, nie?
Ruina.
Który jest tak trochę dalej.
Nie no, przecież za wami jechałem teraz.
Ale mnie tak samo żeście bili.
No i tak jesteś do przodu o 2T.
No to, no, syno.
Co najmniej.
Dla ciebie to nie mam litości tutaj już, chłopie.
A tak.
A czemu nie mam litości?
Na ciebie nie mam litości.
Wygrałeś jak najgorszy gracz.
No cóż.
O Jezu, nie było.
Zagrał jak najgorszy gracz.
Co mówiłeś, Damian the debil? <laughs>
Nic nie mówiłem.
Bo nie słyszałem cby.
Jesteś 1.17 za nami.
Damian Deblołek to jest.
<laughs> Damian the...
Nie zakryjesz się nawet drzwiami, jej.
O, fuck sake.
Ale bym cię Boczek
<laughs> Ty!
Co byś zrobił?
Ty!
nakopał do srania bym ci.
Ale tutaj stąd da się wyjechać. Z powrotem, pa.
No widzisz.
O.
O kurde, jak wyleciał.
I wyjechał chłop.
A, widzisz? No wyjechałem, tak.
Bramka, idę go walnąć.
Wal go na łeb, Damian Deblułek.
Idę go walnąć. Jadę.
A ja nie wyjechałem.
Nie walaj mnie!
Walnij go.
Da!
Uff.
No nie, no przejechał, no nie.
Nie.
No.
Jezus.
Chłopca nie trafił.
Co jest?
Nie no.
O, Jezus Maria, tak ledwo.
Śmiesznie nie trafił se.
Cześć Damian, teraz ja cię będę walił, ok?
Żeś go nie wywalił.
Jeszcze drugiego respa jeszcze miał.
O!
No wypierdzielaj z tym!
Nie ma! Wywalasz!
O, szmata.
Dobrze, <laughs> dobrze.
Ajajaj.
A po nie jedzie koło.
Dobrze, dobrze, wywalać gnojka.
Wywalony.
Chodźcie panowie, jadę za wami.
On jest dwa pojazdy przed nami, by the way,
Panowie!
O, dwa.
uciekajcie stąd.
Panowie!
Po nie jedzie.
Uciekajcie!
Panowie!
O Jezu, jaką on fura ma teraz.
Uciekaj stąd!
Panowie!
Pchnij trochę.
Sylo, jedź!
Jademy, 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 jademy.
Pchnij trochę.
Ojej, ja to nic nie zrobię.
Sylo, jedź!
Udało się.
O.
Ale fura oddała
Troszkę mi się
Kurczę,
teraz.
udało przepchnąć.
pieczone.
<laughs>
Ta.
Ale mam innego oponenta na celowniku tutaj.
O.
Kogo?
Kurczę, masz Sheparda głównego oponenta.
Damiana przez U.
Nie, to już ustaliliśmy, że nieważne na którym miejscu.
Wal go na łeb.
<laughs>
Wal go na
Cyk.
Ty do Marta masz.
łeb.
Ziu.
O nie, dobra, jestem walony.
Ale bym cię syknął, tylko ja ci nie wyprzedzę tym, bo ty szybciej jedziesz.
Abym przysyknął Shepard.
Wyprzedzisz.
Shepard za wami! O kurczę.
O, jeszcze busta masz to w ogóle.
Co ty, pa, jak go tu bije, ta, o, pa.
O.
O nie!
Zaraz go wywali.
No i fajnie.
Dobra. Jest fura kolejna.
Miasto budzi się. <laughs> Jak odjechał.
No tak, no widziałem, co ty chcesz.
O.
Wow, Sylo!
O.
<laughs> Chłop, jakie 360 dwa
O.
Ale 360
razy zrobione na klacie.
O, no nie no.
pierdzielnięta nam.
Mocny materiał od tego zawodnika.
O Boże, dobra.
Shepard same
Mocny materiał.
No wózek.
mocne pojazdy teraz widzę.
Dzień dobry. Dzień dobry. Tak, właśnie.
Oj, oj.
Dzień dobry.
Ej, tu na X-ie można zmieniać ten samochód, jak on ma się kręcić.
Co?
Jak kręcić.
No.
Nie ma.
Kliknij sobie X i masz zmienić sobie ten.
Co? Nie ma? Nie, jak nie ma?
Nie. O, nie ma. Nie udało się.
U mnie cię walnęłem.
O.
Walnęłeś mu.
O, aha, ja chciałem tak na psychę.
<laughs>
Sylo!
Laweta.
Ale bym cię
Rozwalił cię? O, rozwalił.
do kościoła nie wpuścił.
O. O kurczę, to już ostro.
No bo.
O Jezusku.
Za to, co zrobiłeś.
Wiem, wiem. Ja też dlatego nie chodzę.
O nie! Dobra.
Shepardzik!
Dlatego nie chodzę. Dawaj!
Patrz, jak mi auto pokręciło.
O ty. <laughs>
Mam to? Serio?
Ale się śmiesznie wjechałeś pewnie.
O.
Jest bez tego koła w ogóle tam.
O. Ta.
Śmieszna ta fura.
Wleciałem z tobą do wody.
Mhm.
Jak coś.
Ale mnie dupnie! <laughs>
O kurczę, pieczone.
Lekka kraksa.
Lekka kraksa tak było.
Lekka kraksa.
Ale dostałem zaraz takiego
Dawaj mnie to.
O.
klapsa w dół.
O, Shepardzik!
Jezus!
O, ta fura nie daje sobie radę z tym.
Nie, no ducha!
Fajny to.
Jakim cudem ducha?
Myślałem, że sobie poradzi, ale nie poradził.
Ty miałeś, u mnie ty miałeś.
Nie.
Jakim cudem tak długo?
U mnie ty miałeś, no.
Ale no, ale jakim cudem tak długo w ogóle się ten duch przytrzymał?
Nie wiem, nie mam pojęcia. No jechałeś
Co jest?
Bo
Ej, ej, ej.
prosto.
byłeś duchem.
A.
Byłeś dołem.
Byłem duchem. Dlaczego? Bo byłeś duchem.
A.
Okej. Dobrze, że wytłumaczyłeś.
O ty szmato.
O! <laughs>
Ło, ładnie.
Kurde!
Uciekał, chłopie, się ścigałeś.
Ale mnie tam chciałem uratować, ale kurde wele Molstein.
Widziałem to, ale próbował trika zrobić. Ale trickstein był robiony.
Jedziemy. O, dobra.
Ale farta miałeś teraz, Damian.
No. O styk.
O, masz go! Nie ma skoku chyba gość teraz.
Ale chłop, śmiesznie.
Ale jestem.
Nie jesteś.
O!
O, to nie!
<laughs> Yeah.
Ale żeś go ładnie zrobił.
No ale dwóch ominąłem i trzeci! Ale szmaty. Hogaty jest generalnie pierwszy i wygrywa to.
To jest. Tak?
No tak, już nie.
A no hogaty.
O!
Ale cię ograłem teraz.
Już nie jestem, już jestem wywalony.
Już nie.
Więc jest Shepardzik
Okej.
Dostałeś bombę na banie, skończyłem balet.
z powrotem.
O Jezus.
Taki rampa.
<laughs> Jezusik
Okej.
Ale dali mi samochód.
Cyprusie.
Shepard znowu.
Ajajaj.
No jeszcze Shepardzik pierwszy.
W dupę sobie to auto wsadźcie.
Leci sobie.
Nie, nie, mam jeszcze takie gówno.
Co? <laughs> No masz w dupie, no to prawda.
Że gówno mam, no tak.
Nie no, ta fura to będzie 4 dni jechała co najmniej.
No takie gówno, no.
No tak.
O, Batman jeszcze jedzie i jo.
Przepchaj go!
Shepard!
O kurczę, serio to zrobił.
O!
Ale dostałeś bombę.
Jezus Maria, nie spodziewałem się.
A to mógłbyś chociaż, nie wiem,
Aj!
Szczerze.
walnąć teraz Hogatego.
Nie spodziewałem się. No to mnie walnie za 0,5 sekundy dosłownie.
A walnę pewnie.
Ale gumem jest ten boczek.
Ło!
Walnął mnie!
<laughs>
Zdążył! Jaki fort!
Ale dobra.
Do dziury Sheparda.
Ale no.
Nie, nie.
Ale zdążowany!
<laughs>
O.
Zdąży...
O, teraz mnie Shepard zdążuje palnie.
Prawie wyleciałeś.
No, pasuje go i skasować, ale
O. Dobra, Shepardzik znowu wraca na pierwszy chyba.
Ale tak w ostatnim, kurde, sekundzie, powiem ci to.
to nie będzie łatwe.
Dobra, musicie nas dwóch ściągnąć, jeżeli chcecie pierwszych dupnąć w ogóle.
Dalej Hogaty pierwszy. No, Hogaty pierwszy.
O, dlatego Shepard się za mną chowa.
O. O.
O, już, pościągane.
I Hogaty pierwszy.
Gacie z dupy co najwyżej.
Kurde tutaj. Za bardzo. O nie, nie. <laughs> Tym pojazdem to nie.
O kurczę, pieczone chłopco tutaj.
Dawaj, dawaj tego minigolfa, ogień.
Nie, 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 nie!
No i dupsko, no, wyprzedził, wyprzedził.
I Shepard zdobył pierwsze
Na buście.
Ruiner.
miejsce.
<laughs> Łatwo.
O, hamuję! Nie za.
Łatwo.
O.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.